Jaki to jest sens rozbijać butelki zwrotne? W ogóle. Jaki to jest sens rozbijać butelki? Ale biorę.
Ciąg dalszy jak wyschnie.
Naklejki wysuszone. Mam też dwie butelki. Jedna to jest taki jakby butelka na wzór, a druga to jest butelka znaleziona w krzakach. Taka sama jak ta butelka wzorcowa, do której przykleję te odklejone z potłuczonej butelki nalepki. No, ja używam kleju sztyftowego, bo on wystarczający jest do tych celów. No, nie chciałem kupować specjalnie kleju za kilka złotych, tam za złotówkę czy dwa, żeby <laughs> złotówkę zarobić. No nie, więc używam takiego kleju, który mam. On jest wystarczający, już sprawdzałem. Już przymierzona jest ta pierwsza część. Z drugiej strony tak. Ta część, którą na szyjkę naklejam, ona jest chyba najważniejsza w tym, z tego wszystkiego. Tak wyglądają te butelki. No widać, że no, to nie szkodzi, że ona jest tak troszeczkę odklejona. I dobra, no i w tej chwili obie butelki można zdać w Biedronce przy okazji zakupów, uzyskując za każdą z nich 1 zł rabatu. Czyli tak jakby można zarobić 1 zł.